Komisarz Krystian Piotrowski rozejrzał się po raz kolejny po pokoju. Pomieszczenie było zdemolowane. Biurko przełamane na pół leżało pod ścianą. Zaraz obok para krzeseł z powyłamywanymi nóżkami i jeden fotel obrotowy, który już wręcz nasiąkł krwią. Plamy tej czerwonej substancji były także na ścianach, na podłodze i na suficie. Rozbryzgi pojawiały się na telewizorze, na komputerze i na oknie. Cały pokój umazany był krwią oraz kawałkami ciała. Jak myślisz, Patryk, co tutaj się do cholery stało? Zapytał mężczyznę w białym fartuchu, który pobierał próbki do badań. Ten podniósł głowę z nad łóżka, nad którym się pochylał i odpowiedział. Od mojego pierwszego dnia w pracy, kiedy tylko zacząłem, widziałem już naprawdę dużo. Za dwa miesiące będzie już dziesięć lat. Pamiętam, jak raz musieliśmy odklejać ciało staruszki od jej własnego siedzenia w pokoju, kiedy upał przyspieszył rozkład. Kiedyś też na przykład znaleźliśmy poćwiartowane, spalone zwłoki w bunkrze, gdzie odprawiano jakieś chore rytuały. Jak dziś pamiętam dziwną atmosferę w tamtym miejscu. Było lato, a w bunkrze marzliśmy jak na lodowisku. Widziałem zamordowane dzieci, kobiety zgwałcone po śmierci czy braci zabijających się nawzajem. Ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Nie mam pojęcia, co tu się stało, Krystian. Nigdy nie przypuszczałem, że zobaczę kiedyś coś, czego nie da się wytłumaczyć. A jednak... Komisarz podparł się rękoma w biodrach i spojrzał na łóżko. Okaleczone ciało zamordowanego chłopaka spoczywało pomiędzy mieszaniną pościeli i kołdry. Kawałki jego ciała spoczywały gdzieniegdzie bezwładnie na łóżku. Poczerniała głowa zdawała się wyglądać, jakby była przypalona, miejscami było na niej o wiele mniej włosów. Brakowało jednego ramienia i fragmentu stopy. Oderwane ramię wisiało nad łóżkiem, zaczepione o żyrandol. Na łóżku, tuż obok jego nogi, leżał także pistolet, jeden z tych bardzo popularnych wśród gangów w Polsce. Kto do cholery morduje w taki sposób? Wzdrygnął się. I jak to możliwe, że chłopak został praktycznie rozsmarowany po pokoju, podczas gdy w domu była jego matka, brat, a nad nim spali sąsiedzi? Coś tu nie gra. I prędzej czy później dowiem się co. Trzeba będzie też pogadać z jego matką, gdy już dojdzie do siebie. A może jego brat coś wie. Piotrowski ukucnął i zaczął przyglądać się śladom na podłodze. Żadnych odcisków butów czy choćby bosych stóp. Zerknął pod łóżko ofiary.
Leżało tam coś, co kształtem przypominało butelkę. Mężczyzna naciągnął białą rękawiczkę na dłoń i sięgnął po to. Gdy wyjął rękę i spojrzał na to, co w niej trzyma, dopadło go dziwne uczucie, że nie powinien tego trzymać nawet przez gumową powłokę. Był to mały posąg. Przedstawiał jakby mężczyznę o ciele kobiety lub kobietę o męskich rysach twarzy, o ośmiu ramionach i długim języku owijającym to coś w pasie. Stało na stosie ludzkich ciał, które tworzyły piedestał dla tej okropnej figury. Komisarz zmarszczył czoło i włożył posążek do foliowej torby. Wiesz, co to może być? Zapytał Patryka, który teraz podniósł głowę z nad roztrzaskanej lampki nocnej i spojrzał w jego stronę. To jakiś rodzaj kultu? Religii? Słyszałeś coś o tym? Patryk przyglądał się upiornej postaci spoczywającej w torebce przez dłuższą chwilę, po czym pokręcił głową. Zielonego pojęcia nie mam. Nie słyszałem o żadnym kulcie, który wyznawałby coś takiego. Wybacz, ale jestem teraz ciut zajęty. Poszperaj coś sam i sprawdź komputer chłopaka. Nasi zabrali go, zanim przyjechałeś. Może prowadził zwierzeniec. Zwierzeniec? A nie zwierzyniec? Zapytał zdezorientowany pomyłką kolegi. Dobrze słyszysz, Krystian. Zwierzeniec. To taki pamiętnik, który można prowadzić i publikować swoje wpisy, jeśli się chce, na stronie internetowej. Nazwa wzięła się od zwierzania się z czegoś. Moja córka się tym bawi. To dość popularne ostatnimi czasy. Może nie jest to Facebook, ale jednak sporo dzieciaków z tego korzysta. Przejrzę ten komputer, postaraj się jak najszybciej przesłać próbki do laboratorium. Widzimy się wieczorem. Cześć. Powiedział, po czym chowając torebkę z rzeźbionym potworem, opuścił pokój przypominający ubojnię. Była godzina dwudziesta druga. Komisarz Piotrowski usiadł przed biurkiem, czując, jak okropne zmęczenie odbiera mu siłę. Jednak musiał jeszcze przejrzeć dyski na komputerze ofiary. Komenda była już praktycznie pusta, zostało raptem kilka osób pełniących nocny dyżur i nadrabiających zaległości. Otworzył laptopa i włączył go. Po ekranie przywitania Windowsa jego oczom ukazała się tapeta z motywem znanego zespołu metalowego. Nie chcąc tracić czasu, od razu przeszedł do folderu Moje pliki. Były tam foldery ze zdjęciami. Godzina czasu minęła, nim przejrzał je wszystkie dokładnie. Nic podejrzanego. Selfie z dziewczyną, zdjęcia z bratem, z matką, ze znajomymi. Jedynym dokumentem, jaki znalazł, była niedokończona prezentacja pod tytułem Wpływ szkodliwych substancji na rozwój gatunków morskich. Data ostatniej edycji dwa tygodnie temu.
Był jeden materiał wideo. Trwał około trzydziestu sekund i przedstawiał młodego chłopaka stojącego przed kamerami. Była to ofiara morderstwa. Przepraszam cię, mamo, powiedział ze łzami w oczach i wsadził pistolet do ust. Chwilę jakby walczył sam ze sobą, lecz ostatecznie wyjął go i padł przed kamerą, cicho łkając. Nagranie zakończyło się w momencie, kiedy chłopak, zanosząc się płaczem, odwrócił kamerę od siebie i wyłączył ją. Piotrowski obejrzał je jeszcze kilkanaście razy. Nie był to najweselszy widok, lecz musiał to zrobić. Niestety nie znalazł w nim nic więcej. Krótka scena z nieudanej próby samobójczej. Tyle. Nie wiadomo, skąd młodzieniec miał broń i dlaczego chciał jej użyć na sobie. Komisarz westchnął. Nic więcej już dzisiaj nie znajdzie. Była prawie północ. Zostawię odpowiednią notkę technikom, żeby przeanalizowali nagranie jutro w dzień przy dobrej kawie. Wyszedł z folderu moje pliki i już miał wyłączyć laptopa, gdy spostrzegł pomiędzy różnymi grami i folderami na pulpicie malutką ikonkę przedstawiającą niebieskie słoneczko otoczone miniaturową małpką, antylopą, lwem, słońcem i kotkiem, a pod nią nazwę aplikacji Zwierzeniec. Spojrzał na zegarek na swojej ręce. No trudno, sen musi poczekać. Kliknął na nią dwa razy. Jego oczom ukazała się karta wpisów. Były trzy, lecz żaden z nich nie został nigdy opublikowany w sieci. Posegregowano je datami, dzień po dniu, więc bez problemu odnalazł pierwszy wpis sprzed trzech dni. Dzień pierwszy. Stało się dzisiaj coś dziwnego i strasznego. Nie wiem, jak do tego doszło, ale coś mnie prześladuje i nie wiem, komu mogę o tym powiedzieć. Nikt mi w to nie uwierzy. Może jak napiszę to w formie tego elektronicznego pamiętnika, będzie to wyglądało na bardziej wiarygodny dowód, w razie gdyby coś mi się stało. Ale od początku. Po pracy pojechałem do pobliskiego McDonalda. Byłem głodny jak cholera. Chciałem coś zjeść przed snem. To było jakoś po dwudziestej drugiej, bo miałem na drugą zmianę. Zamówiłem, zjadłem i poszedłem do łazienki umyć ręce. Tam, na umywalce leżał jakiś dziwny posążek, taki mały, ale kurewsko straszny. Wziąłem go, gdy upewniłem się, że nikogo nie ma w pobliżu. Gdy wychodziłem, wtedy stało się to po raz pierwszy.
Zauważyłem, że dziewczyna, która mi się kiedyś podobała, stała z dwiema koleżankami, czekając na odbiór swojego zamówienia. Jestem już zajęty, więc nie interesował mnie żaden flirt, ale przez wgląd na dawne czasy powiedziałem do niej cześć przechodząc. Wtedy jedna z jej koleżanek powiedziała do mnie, że w tej bluzie wyglądam jak jakiś przyjeb i żebym spierdalał. Wszystkie trzy zaczęły się śmiać na głos, tak jak kilka innych osób, które to słyszały. Byłem zmęczony i wymsknęło mi się do niej coś w stylu: ty bez mózga tępa dziwko, nie stać cię nawet na taką. Wtedy ona przestała się śmiać. Reszta śmiała się dalej, ale ona już nie. Zawarczała dziko i zaczęła iść w moją stronę. Zdziwiłem się, ale i poczułem dziwnie. Zwłaszcza kiedy krew pociekła jej z nosa, a później z oczu. Inni jakby tego nie zauważyli. Zaczęła biec w moją stronę. Przyznam, że prawie się zlałem w gacie. Nie spodziewałem się takiej reakcji. Postanowiłem stamtąd spieprzać. Wypadłem przez drzwi wejściowe i biegłem w stronę parkingu do samochodu. Zaraz za mną drzwi otworzyły się i wybiegła ona. Darła się na całe gardło, wrzeszczała jak opętana. Spojrzałem na nią przez ramię. Ona biegła za mną tyłem. Tak, biegła zwrócona do mnie plecami. Nie bardzo wierzyłem w to, co widzę. Chciałem się zatrzymać i powiedzieć jej, że takimi sztuczkami mnie nie przestraszy, ale coś mi mówiło, że to nie są żarty. Bez ustanku wrzeszczała. To było okropne. Bałem się jak cholera. Sposób, w jaki się poruszała, to było straszne. Ledwo udało mi się ją zgubić, a zaznaczę, że biegłem sprintem. Słyszałem jej krzyki nadal, kiedy wsiadałem do auta. Miotała się gdzieś w okolicy. Chciałem wtedy po prostu wrócić do domu i przemyśleć to. Może była na coś chora, tak mi się wydawało. Lecz gdy wracałem do domu, znowu stało się coś dziwnego. Przez dłuższy czas ktoś za mną jechał. Jakieś auto wyjechało zza rogu i trzymało się mnie w nieznacznej odległości. Udawałem, że tego nie widzę. Byłem przerażony. Bałem się, że to tamta laska cały czas mnie goni. Nagle błysnęły światła z tyłu. Raz, drugi, trzeci. Ktoś długimi światłami migał jakiś dziwny rytm.
Z przerażeniem stwierdziłem, że to sygnał S O S alfabetem Morsa. Spojrzałem w lusterko wsteczne i zamarłem. Za mną jechało auto, lecz gdy światło latarni ulicznej na nie padło, dostrzegłem, że za jego kierownicą nikogo nie ma. Gwałtownie przyspieszyłem, czując, jak serce podskakuje mi do gardła. Wyjechałem na drogę do mojego domu. Pędziłem jakieś sto dwadzieścia na godzinę. Auto za mną śledziło mnie aż pod samo mieszkanie mamy, gdzie zatrzymało się przed moim garażem, w miejscu, gdzie ja powinienem się zatrzymać. Postanowiłem je wykiwać i pojechałem dalej. Wjechałem do lasu. Pokonałem kilometr drogą w głąb niego, a następnie zawróciłem z powrotem. Z ulgą stwierdziłem, że czarnego auta już tam nie było. Poszedłem do domu i cały czas nie śpię. Jest godzina piąta rano, a ja boję się zasnąć. Nie potrafię tego w żaden sposób wyjaśnić, ale boję się o własne życie. Dzień drugi. Tu znowu ja. Zastanawiam się, czy nie opublikować tego w necie. Może znajdzie się ktoś, kto potraktuje to poważnie i będzie w stanie mi pomóc. Spałem może dwie godziny. Rano obudziło mnie pukanie. Było już jasno, kiedy to się stało. Byłem zaspany, powiedziałem, jeszcze trochę, mamo, proszę cię. Przekonany, że chce mnie obudzić z jakiegoś powodu. Ale pukanie nie ustawało. Gwałtownie otworzyłem oczy, kiedy stwierdziłem, że pukanie dobiega zza mojego okna. Zerwałem się na równe nogi. Wspomnienia z wczorajszego wieczoru wróciły, kiedy mój mózg wybudził się ze snu całkowicie. Matka była w pracy, brat w szkole. Kto więc walił w moje okno o tej porze? Za oknem nikogo nie było. Otworzyłem je. Nie miałem balkonu, a pokój mam na drugim piętrze do cholery. Jak to możliwe, że ktoś mógłby pukać mi w okno? Wtedy usłyszałem pukanie do drzwi. Uczucie strachu z wczoraj wróciło z równą siłą. Zszedłem schodami do salonu. Pukanie nie ustawało. Powoli podszedłem i chwyciłem klamkę, szarpiąc energicznie. Za drzwiami nie było nikogo. Zbladłem. Otworzyłem drzwi dosłownie sekundę po tym, jak wybrzmiało ostatnie puknięcie. Zaczęło kręcić mi się w głowie. Pobiegłem z powrotem do mojego pokoju. Chciałem zadzwonić po matkę i powiedzieć jej, że ktoś chyba plącze się po naszej posesji. Nigdzie nie było mojego telefonu.
Na szafce nocnej stał tylko ten posążek, który znalazłem wczoraj. Kiedy dostrzegłem nogę w czarnym bucie wystającą spod firanek koło okna, które było teraz otwarte, poczułem, że odpływam. Ktoś schował się za firankami i obserwował mnie. Widziałem niewyraźny zarys twarzy pod białym materiałem. Zbiegłem na dół i wybiegłem boso na dwór w samym szlafroku. Pobiegłem do sąsiada, pana Jacka, który widząc mnie chyba wiedział od razu, że coś się stało. Powiedziałem mu, że ktoś jest w naszym domu i zadzwoniliśmy po policję. Najpierw przyjechali oni, później przerażona matka. Policjanci nikogo nie znaleźli. Kazali dzwonić w razie gdyby wydarzyło się coś podejrzanego. Chciałem powiedzieć, że coś mnie prześladuje, komukolwiek, choćby im. Ale nie chciałem też trafić do czubków, choć tak teraz myślę, że ja może po prostu tam się nadaję. Pieprzyć to. Już sam nie wiem, co się ze mną dzieje. Komisarz przestał czytać i przetarł zmęczone oczy. Został jeszcze jeden wpis. Z dnia, w którym chłopak został zamordowany. Czując, jak ogarnia go niepokój, spojrzał na posążek stojący na biurku. Najwyraźniej chłopak cierpiał na schizofrenię, a ktoś to wykorzystał i zaczął go prześladować. Chłopak chciał się zabić, lecz powstrzymał się. Później jakimś cudem prześladowca dopadł go w jego własnym pokoju i urządził istną rzeź. Reszta pozostaje zagadką. Tylko że oprócz tych myśli policjant czuł jakiś dziwny, niewytłumaczalny niepokój. Te zwidy były bardzo niepokojące. I co z tym wszystkim ma wspólnego ten posążek? Może należał do prześladowcy? Ciężko będzie to wszystko rozszyfrować. Wziął upiorną rzeźbę w ręce i obracał ją, starając się natrafić na jakiś ślad. Jednak nic nie znalazł. Kliknął więc w kolejny, ostatni wpis w zwierzyńcu. Dzień trzeci. Kupiłem broń. Załatwiłem ją od mojego kumpla, który wie jak i od kogo dostać narkotyki, papierosy bez akcyzy i tego typu rzeczy. Chcę mieć jak się bronić. Choć nie wiem, czy nie powinienem kupić czegoś w rodzaju krzyża. Coś mnie prześladuje i nie daje mi spokoju. Nie wiem, czym sobie na to zasłużyłem. Nie jestem złym człowiekiem. Dzisiaj już prześladuje mnie bez przerwy.
Rano słyszałem w szafie szepty. Ktoś szeptał moje imię. Nie sprawdzałem, czy coś tam jest. Pieprzę to. Wybiegając z pokoju, słyszałem, jak otwierają się drzwi od szafy. Jednak gdy odważyłem się wrócić, nic tam nie było. Matka wzięła wolne, by dla pewności być dzisiaj ze mną. Cały czas coś było nie tak. Siedziałem na górze, płakałem, bo chciałem się zabić pistoletem, który kupiłem i skończyć to wszystko. Nie odważyłem się na to. Mama zawołała mnie na obiad. Schowałem broń pod poduszkę i zszedłem na dół. Przy stole nie stała moja matka, tylko jakaś obca kobieta. Była przeraźliwie chuda i toczyła ją jakaś choroba. Widziałem guzy na jej głowie i wypadające włosy. Nałożyła mi do talerza czerwonej, krzepniejącej mazi i popatrzyła na mnie swoimi przekrwionymi, strasznymi oczami. Wybiegłem z domu. Pobiegłem do parku, gdzie płakałem i piłem wódkę kupioną po drodze. Alkohol nieco mi pomógł się rozluźnić. W każdym razie do czasu, kiedy usłyszałem szelest i pękające pod stopami gałązki. Ktoś biegł w moją stronę. Przerażony i nieco pijany zatoczyłem się i nim się podniosłem, zauważyłem, że z pomiędzy krzaków wybiega otyły, ogromny facet z chorym wyrazem twarzy, jakby czymś podniecony. Wyciągnął masywne łapy w moją stronę i śmiejąc się jak opętany, biegł prosto na mnie. Uciekłem. Chciałem później rzucić się z mostu. Nie potrafiłem. Nie umiem się zabić. Boję się zarówno śmierci, jak i życia. Skryłem się w supermarkecie, byle tylko być pomiędzy ludźmi. Po godzinie udawania, że chcę coś kupić, stwierdziłem, że muszę do ubikacji. Po drodze jakiś facet chwycił mnie za szyję i przewrócił, próbując dusić. Koło nas, leżących na ziemi, przechodziło mnóstwo ludzi. Nikt nie zareagował, jakby w ogóle mnie nie dostrzegali. Udało mi się walnąć go w twarz i wyswobodzić się. Uciekłem natychmiast. Gdy wróciłem do domu, wszystko było w porządku. Matka przerażona pytała, dlaczego uciekłem, gdy podawała mi obiad. Bez słowa poszedłem na górę i zacząłem pisać. Nie wiem, co będzie dalej. Leżę teraz na łóżku. Matka śpi za ścianą, brat w swoim pokoju. Zbliża się noc i zaraz się ściemni, a ja tak cholernie się boję. W tym miejscu kończy się wpis, który był ostatnim. Komisarz Piotrowski siedział nieruchomo, wpatrując się w figurkę na biurku z szeroko otwartymi oczami. Nagle usłyszał jęk otwieranych drzwi za jego plecami.
Z jakiegoś powodu nie chciał się odwracać, by sprawdzić, kto wszedł do pomieszczenia. Siedział tak nieruchomo, gdy jego uszu dobiegł cichy, ledwie słyszalny szept wzywający jego imię. Zacisnął oczy z całych sił. Następnego dnia znaleziono zmasakrowane ciało komisarza Krystiana Piotrowskiego w jego własnym gabinecie. Nikt, dosłownie nikt nie zauważył, że posążek stojący na jego biurku zmienił się nieznacznie. W trupim piedestale, na którym stała postać, złożonym z ułożonych jedno na drugim ciał, pojawiło się kolejne, ugniatane stopami mrocznego bóstwa. Autor Krzysztof Osiński. Czytał Quadrotes. Odcinek powstał przy wsparciu patronów Krzysztofa Drozdowskiego, Kalusi, Kamila Słodowskiego, Jakobsa, Syrenki Ladacznicy, Tomalizma, Noctua Corium, Damiana Mazurkiewicza oraz Quazara. Do usłyszenia.